Dlaczego klienci mogą bez obaw kupować w naszym sklepie internetowym? Tylko bezpieczne sklepy otrzymują znak jakości Trusted Shops, tak jak nasz. Aby zapewnić gwarancję bezpieczeństwa, nasz sklep został dokładnie sprawdzony. Zanim sklep internetowy otrzyma znak jakości Trusted Shops, musi spełnić ponad siedemdziesiąt kryteriów jakościowych. Trusted Shops to nie tylko wiodący znak jakości dla sklepów internetowych, lecz także zintegrowana ochrona kupującego. Dla Państwa oznacza to pewność, że sklep sprawdzony i certyfikowany przez Trusted Shops nie naciąga klientów. Na wypadek, gdyby jednak w trakcie robienia zakupów przytrafiła się niespodziewana sytuacja, mogą Państwo skorzystać z gwarancji zwrotu pieniędzy. Tak duże poczucie bezpieczeństwa daje tylko znak jakości Trusted Shops, a więc także nasz sklep internetowy. Czy to wystarczający powód, by robić zakupy w naszym sklepie? Tak, jak najbardziej.